Dzisiaj omówimy sobie nowy trailer, nowy zwiastun Story Mode'a, czyli historii w Tekken 8. Zapraszam. Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Tak jak wspomniałem, dzisiaj obejrzymy sobie oficjalny trailer Story Mode'a, który pojawił się mniej więcej albo nawet w ten sam dzień, kiedy pierwsze demo Tekkena 8 na PS5, także chyba to było 14 grudnia, jakoś w połowie grudnia w każdym razie. Miałem to nagrać wcześniej, ale jakoś mi to umknęło, bo nagrywałem inne materiały i jakoś o tym zapomniałem. Nie widziałem jeszcze tego zwiastuna, także będziemy sobie to razem oglądać, ale zanim zaczniemy, pewnie wypuszczę to dzień przed świętami, także wesołych świąt dla wszystkich. No i co? Zobaczmy, co tam jest ciekawego. Mam nadzieję, że będzie to fajna taka zajawka, ale nie będzie jakichś takich, wiecie, dużych, poważnych spoilerów, także no, nie przedłużając, zobaczmy sobie, co to tam jest ciekawego. Szczerze mówiąc, w ostatnich miesiącach miałem taki dosyć mniejszy hype na tego Tekkena, ale coraz bliżej to jednak chce mi się znowu w niego pograć, szczególnie że patrząc na to, jak on wygląda i jak działa, no to jest mega obiecująco. No i widzieliśmy znowu tego Ancient Ogra, którego widzieliśmy ogrywając pierwszy chapter w story mode w demie, który macie oczywiście też u mnie na kanale. Jak ktoś nie widział, to możecie sobie zobaczyć. No i w momencie, kiedy to też nagrywam, to w końcu też pojawiło się demo dla osób na PC na Steamie, więc możecie sobie też nagrać, zagrać ci, co nie mają nawet konsoli PS5, bo na Steamie też jest to dostępne. Mega fajna, mega fajna mapa to jest. To jest to Koloseum, nie?
Nous sommes les seuls à pouvoir contrôler l'équilibre de ce monde.
Mega ładnie to wygląda. Okej, mamy nową postać. Jest Larsik.
ジンさんはみんなの 希
Ja dalej mam nadzieję, że będzie mimo wszystko jakiś tryb chodzony. Czy to w późniejszym DLC, czy teraz na premierę, może to ukrywają. Kurczę, mam nadzieję, że to ukrywają. Fajnie by było. Żeby był jakiś tryb chodzony mimo wszystko, tak jak mieliśmy kiedyś Tekken Force. O, Jin ma problemy z przemianą w diabła, wow.
Of annihilation.
Ciekawe.
Jin Kazama has lost his might, and grows ever stronger.
Znaczy będą jakiś plot twist w ogóle. Super, super ciekawe wygląda to story, naprawdę. O kurde, co jest z tym Kazują? Nowa forma Devila.
Bist du jetzt auf der Seite der G-Corporation?
Será una excelente publicidad para mi café.
Aha. <laughs>
Hasta luego.
Okej, Azucena takim trollem się okaże w tej części?
そして次
Jin stracił moce. Coś w tym stylu. Azucena trochę troluje, okej.
守り抜く。
Ale jaja. Dobra, co jak co, ale fajne napięcie się buduje po tym trailerze. Jestem ciekawy tego story, serio jestem ciekawy. Tak jak zawsze, nie interesowało mnie to zbytnio w Tekkenie. Oczywiście lubiłem sobie zagrać story mode'a obowiązkowo, ale jakoś mnie super to nie ciekawiło, nie? Ale teraz, no ładnie to wygląda, nie mamy jakiegoś słabego przedstawienia, tylko są konkrety.
Konkretnie to wygląda i to się lepiej się odbiera takie coś niż, wiecie, jakieś, nie wiem, zdjęcia, klatki, albo macie narratora, który wam opowiada i tak dalej. No tutaj to jest to, co wam wspomniałem, nie? To ten trailer chyba się pojawił razem właśnie z pojawieniem się dema na PS5, jakoś w połowie grudnia, a od 21 grudnia macie dostępne demo na Steamie, na PC i na Xboxie. Także, kurczę, no podoba mi się ten zwiastun. Tutaj jakoś tak super dużo nie pokazuje. No wygląda na to, że Kazuya będzie miał jeszcze inną formę diabła i będzie to prawdopodobnie final boss, coś w tym stylu. Chyba że zrobią jakiś plot twist, to też by było fajne. Nie widzimy dalej żadnej w sumie chyba wzmianki, ani tym bardziej postaci Heihachiego, więc chyba naprawdę story, jeżeli mówimy o story, no to Heihachiego nie ma. I jestem ciekawy, czy zdecydują się na taki ruch, żeby był jako postać DLC, czy nie. Także to mnie ciekawi. No tutaj mamy tego Kazuję nowego, który wygląda epicko, kosmicznie, jak jakiś mod dosłownie. Jakby był Tekken zmodowany. To już chyba jakieś nieprzelewki, co? Prawdziwa forma diabła. A będzie po prostu Devil, a nie Devil Kazuya. Ciekawe to by było. Widać, że wszyscy naraz, nie? Walczą z tym. Tutaj z Kazują. Mamy więcej postaci. Mamy Hwoaranga, Alisę. Tam jest Lee chyba, Victor i Lars, jak się nie mylę. Reina jeszcze jest pokazana. To jest dobre. <laughs> To jest dobre z tą Azuceną. G-Corp makes better brand optics for my coffee. Czyli ona jest za G-Corpem, czyli za z tymi powiedzmy złymi ekipą Kazuyi i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że robią dobrą kawę. I czy tam po prostu jest to powiązane z kawą. No jestem ciekawy, jakie będzie story, jakie będzie powiązanie tej Azuceny, bo tutaj troszeczkę się taki lekki troll wydaje ta postać, albo po prostu, że ma wszystko gdzieś i tyle, nie? Taki wiecie, luźna duchem jest, że tak powiem, i po prostu to, co jest dla niej dobre, to jest dobre, reszta ją nie obchodzi. W tym wypadku chodzi tutaj o kawę. <laughs> Ogólnie designersko mi się Azucena podoba, ale to, co do gameplayu jakoś jeszcze nie jestem przekonany, chociaż nie testowałem, więc tutaj no ciężko mi powiedzieć, nie?
必ずジンを守り抜く。
Ale wychodzi na to, tutaj możemy nawet poczytać, wychodzi na to: We will protect Jin till the end we have to. I tam wcześniej też Jin wspomina, że stracił swoją moc. Wychodzi na to, że będzie pewnie coś w stylu I will get my power back and when I do. Pewnie chodzi o to, że coś będzie nie tak z tym, z genem Devila, genem diabła u Jina. Jestem ciekawy, czy może jakoś mu to po prostu stracił to? Czy może ktoś mu to zabrał? Może Kazuya mu zabrał geny Devil Jina i przez to osiągnie wyższy poziom swojego Devil Kazuyi? No nie wiadomo, różne są opcje, nie? Co tu się wydarzy? Bo wiemy, że w grze będzie Jin i Devil Jin osobny. No nie wiadomo, o co tutaj chodzi, nie? Dlaczego Kazuya ma Tak kozacką formę, jaką ma i o co tutaj się wydarzyło. Czy to wiecie, to może być równie dobrze Final Fight tutaj pokazany, a to może być równie dobrze środek gry. No nie wiemy tego, tak? Nie wiemy, jak to się ostatecznie okaże. Tak samo było, tutaj nawiążę do Spider-Mana 2, jedna z gier, którą ostatnio ogrywałem. Mieliśmy gdzieś tam przed premierą duży gameplay, zwiastun, taki 10-15 minutowy gameplay związany ze Spider-Manem 2 i była to jakaś tam jedna z misji. No i potem jak się ogrywało całą grę, to się okazało, że to była druga część, jakby druga połowa gry, także no dali taki kontencik już dalszy, nie? Nie wiadomo, jak to będzie w tym wypadku, czy ten Super Devil Kazuya to będzie coś, wiecie, poważnego już na początku gry, czy dopiero końcówka może. No ciekawe. Tu standardowo mamy Lo i Pola i Kuma leci w stroju Heihachiego, okej. Feng, Leroy, no. Jest Steve. Fajnie, że unika w swoich takich, wiecie, nie dość, że te postacie walczą w tych gameplayach, w sensie w trailerach, zwiastunach, to jeszcze one walczą przy użyciu jakby dla siebie specyficznych ciosów, nie? Fajnie się to ogląda. Tutaj macie Steve'a, który unika kuli swoimi unikami. Tutaj Lee też robi swoje wygibasy. Fajnie to wygląda bardzo. No jestem ciekawy, jaki tutaj jest lore i jaka jest historia i co się ostatecznie okaże.
諦めない。
Believe in
Jaką historię Jun tutaj gra.
今度こそ全て を
To równie dobrze, no mieliśmy to przedstawiane wiele razy. Czy to będzie początek gry, czy równie dobrze to może być koniec gry, nie? Jin versus Kazuya, tak mi się wydaje. O, ale no ciekawie, ciekawie. Pod koniec stycznia mamy premierę, bodajże 26 stycznia. Tak jak wspomniałem, teraz już macie dostępne demo i na PS5, i na Xboxie, i na PC, także wszędzie można sobie testować. Do testowania są dostępne 4 postacie i tam parę jakichś trybów. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć story mode'a, no to u mnie jest pierwszy chapter, pierwszy rozdział story mode'a ograny, który jest dostępny w demku. No, a na dzisiaj to tyle, także trzymajcie się i widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia, cześć.